Dzień dobry, moi drodzy. Dziś porozmawiamy o depresji. To jest choroba, tak uważa obecna medycyna. Kto nigdy nie wpadał w depresję, ten nie zrozumie tego stanu. Ja określam to jako ból duszy. Nie jestem psychologiem i nigdy też nie korzystałam z usług psychologa. Dziś sama potrafię okiełznać tę przypadłość bez użycia środków medycznych. Opowiem Wam o swoim doświadczeniu. Czasy są nielekkie. Czujemy się zagubieni, nie widzimy przyszłości, tracimy chęci do działania, a czasami też do życia. Powodów do zadowolenia i radości jest coraz mniej, szczególnie dla tych, którzy rozumieją otaczającą nas rzeczywistość. Wydaje się, że będąc nieświadomym, żyć jest łatwiej. Niczym się nie przejmujesz, żyjesz jak dotychczas, praca, weekend w kapciach przed telewizorem. Teraz szykuję się do świąt i myślę, że wkrótce wszystko wróci do normy i na wschodzie się uspokoi, ceny dobry rząd zahamuje i zaopatrzy nas w węgiel. A może żyć w nieświadomości jest lżej, jednak w czasach W tacy giną jako pierwsi, gdyż są właśnie nieświadomi rzeczywistości i zagrożeń. Ponad 4 lata temu, aby uciec od problemu, na rozwiązanie którego nie miałam żadnego wpływu, szukając możliwości skierowania swoich myśli na inny tor, przyszło mi do głowy, aby utworzyć swój kanał na YouTube. To były treści w języku rosyjskim. Opowiadałam o Polsce, o pogodzie, o przyrodzie. Subskrybowali mój kanał ludzie rosyjskojęzyczni z byłych republik radzieckich, ale najwięcej wśród subskrybentów było Polaków, którzy pamiętali jeszcze język rosyjski. Polityką nie interesowałam się aż do momentu, kiedy pewien Białorusin napisał w komentarzu, że nie wie, na kogo głosować w wyborach prezydenckich. Wymienił kilka absolutnie nieznanych mi nazwisk. A i Łukaszenko już jest tyle lat u władzy. Pamiętam, że zapytałam w komentarzu, kim są ludzie, których wymienił, i napisałam, to, że Łukaszenko jest tyle lat u władzy, nie świadczy, że jest źle. Angela Merkel też nie pierwszy dzień piastuje stanowisko kanclerza Niemiec i nikogo to nie drażni. Właśnie ten moment zadecydował o tym, że zaczęłam się interesować, co w rzeczywistości dzieje się na Białorusi. A kiedy wniknęłam, to ogarnął mnie strach. Zrozumiałam, że Białorusini idą scenariuszem Mołdawii, Gruzji, Ukrainy, aby nie wymieniać inne państwa, gdzie według jednego schematu odbyły się kolorowe rewolucje.
Jeśli wtedy, 2 lata temu, udało się by obalić Łukaszenkę, to najpierw sępy rozkradłyby ten kraj, a potem stworzyliby z niego, tak jak z Ukrainy, narzędzie walki z Rosją. Nie udało się, dlatego Polskę szykują na taki taran z Białorusią, która obecnie jest w sojuszu militarnym z Rosją. W takim starciu z Rosją rozbijemy się jak komar o szybę pędzącego samochodu. Musimy uświadamiać o tym Polaków, którym, jak i wielu Ukraińcom, wmówiono bzdury o ich wyjątkowości i niezniszczalności oraz to, że z Rosją można wygrać. I wtedy powstały inne kanały w języku polskim i rosyjskim. To zabrało mi cały mój wolny od pracy czas, a tym samym możliwość zastanawiać się nad problemem, który nie jestem w stanie rozwiązać i użalanie się nad sobą z tego powodu. Nadmiar informacji też może nas przygniatać. Jak się bronić, aby nie wpaść w dołek psychiczny? Opowiem z własnego doświadczenia. Kiedy czuję przesyt, zmęczenie, bo informacji rzeczywiście jest nadmiar, staram się na jakiś czas odizolować od świata. I jeśli jestem w domu, oglądam komedie lub stare filmy. Mam też ulubione książki, do których wracam od czasu do czasu. Jedną z takich jest Chłopi Reymonta. A swoją drogą, czy ludzie w tamtych czasach miewali depresję? Depresja. Przypomniała mi się anegdota. Przychodzi chłop do lekarza. Panie doktorze, mam migrenę. Lekarz spojrzał na niego uważnie z góry w dół i mówi: Panie Kowalski, nie oszukujmy się, migreny to może mieć na przykład doktor, inżynier, artysta, a u pana to po prostu łeb napierdala. Wiele osób postanawia udać się z problemem do psychologa, psychoterapeuty. Ja stanowczo tego odradzam. Najlepiej jest w swoim otoczeniu poszukać osoby życzliwą, która wysłucha, podpowie, doradzi. Jeśli taka w tej chwili nie jest dostępna, można wygadać się do papieru, zeszyt, dziennik, cokolwiek. A jeśli jednak zadecydujecie się na wizytę u psychologa, posłuchajcie rady pana Tomasza Witkowskiego. Czytałam kilka książek jego autorstwa. Polecam. A w przeglądzie ciekawy fragment wywiadu z nim autorstwa Dominiki Tworek pod tytułem Psychoterapeuci z jarmarku. W tej chwili psychoterapia jest w ogóle niekontrolowanym procederem. Tomasz Witkowski, doktor psychologii, pisarz, publicysta, autor kilkunastu książek, m.in. Giganci psychologii, rozmowy na miarę XXI wieku. Na co w świetle coraz częstszych problemów psychicznych społeczeństwa powinniśmy być teraz szczególnie wyczuleni?
Dr Tomasz Witkowski. Przede wszystkim powinniśmy pamiętać o bardzo ważnej zasadzie, która obowiązywała jeszcze w starożytności. Kupujący niech się strzeże. Obecnie potrzeba psychoterapii wzbudzana jest w nas głównie przez sprzedawców tych terapii. Media pełne są różnych zachęt terapeutów. A gdy odniesiemy się do tego, jak wygląda proces leczenia chorób somatycznych, zobaczymy, że jeśli boli nas brzuch, to nie idziemy od razu do chirurga, żeby go nam otworzył i zobaczył, czy nie trzeba z niego czegoś usunąć. Najpierw udajemy się do internisty, który robi wstępną diagnozę, kieruje nas na badanie. Dopiero jak określi dany problem, wysyła nas do lekarza danej specjalizacji, gdzie znów poddajemy się badaniom, aż wreszcie zapada decyzja o sposobie i zakresie leczenia. Ten model powinniśmy stosować również do naszych problemów psychicznych, czyli w pierwszej kolejności udać się do psychologa klinicznego, który zdiagnozuje nasz problem, wykluczając ewentualność chorób somatycznych, bo one bardzo często bywają przyczyną problemów psychicznych. Na przykład tak popularna dzisiaj depresja ma niektóre objawy niemal identyczne z niedoczynnością tarczycy. Dopiero wtedy psycholog kliniczny powinien ustalić, jakiego rodzaju mamy problem i jaką terapię powinniśmy zastosować. Nie zawsze możemy iść do psychologa. W takim razie czym powinniśmy się kierować, by odróżnić dobrego psychoterapeutę od złego i ustrzec się przed różnego rodzaju szkodliwymi terapiami? Dr Tomasz Witkowski. Przede wszystkim należy się dowiedzieć, w jakim nurcie pracuje dany terapeuta oraz czy jest to terapia oparta na naukowych dowodach, czy może niekoniecznie. Warto sprawdzić aspekty formalne, czy terapeuta należy do jakiegoś stowarzyszenia i czy ma ono sąd koleżeński lub komisję etyczną, byśmy mieli dokąd się zgłosić, gdyby pojawiły się jakieś problemy podczas terapii. Jeżeli już udamy się do terapeuty, w ciągu pierwszych spotkań powinien on postawić nam wstępną diagnozę, bo nie ma leczenia bez diagnozy. I jeśli terapeuta nie będzie wiedział, czym ma się zająć, to pacjent będzie dla niego bankomatem, z którego będzie on regularnie wyciągał pieniądze. I jak już diagnoza zostanie postawiona, to klient powinien razem z terapeutą określić cel terapii oraz przynajmniej orientacyjnie czas jej trwania. Jeżeli terapeuta będzie przed tym się bronił, sugeruję, żeby z takiego gabinetu uciekać, bo to oznacza, że możemy tam się spotkać z jakimś rodzajem nieuczciwości. Czy przed problemem kierowania się przez psychoterapeutów zyskiem uchroniłoby nas upaństwowienie tego w zasadzie prywatnego sektora?
Dr Tomasz Witkowski. Jestem zwolennikiem nie nacjonalizacji wszystkiego, ale kontroli państwowej. W tej chwili psychoterapia jest procederem w ogóle niekontrolowanym. W Polsce powinna powstać ustawa, która decydowałaby o tym, kto ma kompetencje do grzebania w naszych głowach. Czy pańskim zdaniem rozporządzenie proponowane przez Ministerstwo Zdrowia pozwoli usunąć z rynku różne maści szarlatanów i hochsztaplerów? Dr Tomasz Witkowski. Jakakolwiek forma regulacji będzie lepsza od tego, co jest obecnie. Dziś psychoterapeutom wolno wszystko i nie ponoszą oni absolutnie żadnej odpowiedzialności za swoje działania. Jakaś forma egzaminu z pewnością odsieje z tego środowiska część osób, które ewidentnie szkodzą. Cały tekst można przeczytać w przeglądzie numer 50, dostępnym również w wydaniu elektronicznym. Kochani, życzę nam wszystkim spokoju w duszy, bliskiej osoby u boku i umiejętności, aby w chwili zwątpienia, zmęczenia odłączyć się, zresetować się, jak mawiał niegdyś mój syn, aby móc wkrótce powrócić do walki. Pozdrawiam myślących.